Słuchajcie, dopiero co CF Motoday się skończyło, gdzie była to mega impreza, dobrze wiecie, naprawdę mega impreza, fajnie zorganizowana, dobrze się tam bawiliśmy, wyjeździliśmy, pojeździliśmy, pośmialiśmy, najedliśmy, naprawdę rewelacyjna. No i co usłyszałem po tej imprezie? Ludzie pisali, że fajnie, no szkoda, że nie wiedziałem wcześniej, a informacje były. No dobra, potem, że to było za daleko, no dobra. No było daleko, okej, no koniec Polski, no dobra, okej, rozumiem. No to co? Potem, no nie ten termin, ja byłem na wakacjach, to i tamto, to i tamto. Pełno różnych wymówek, naprawdę pełno różnych wymówek. Ale słuchajcie, to teraz, moi drodzy, nie macie już wymówek, bo już 29 sierpnia do 31 sierpnia odbywa się Summer Camp Polskiej Ligi ATV z Gorka Team i odbywa się to na Piątkowisko koło Łodzi. Środek kraju, więc każdy może wpaść. W tym momencie już nie ma wymówek, że to jest tam daleko, ja najdalej z całej Polski. Nie, teraz tam środek, więc chyba każdemu będzie pasowało. Słuchajcie, jest to naprawdę impreza na luzie, dla każdego. Można się pobawić, potrenować, podszkolić, poznać ludzi z całej Polski. Słuchajcie, przede wszystkim możecie poznać osoby, które startują w zawodach, w rajdach, z wypraw różnych, poznać ludzi, którzy organizują Polską Ligę. Sami wiecie, no Polska Liga znana jest w Polsce, więc tutaj organizują to te same osoby, więc naprawdę ja już wiem, że będzie na pewno dobrze zorganizowane. Będzie okazja pogadać z organizatorami, czy warto startować, jak to wygląda od środka, dowiedzieć się sporo o szkoleniach, o świecie kładowym. I takim świecie kładowym prawdziwym, nie tylko jeżdżeniu wokół komina. To jest okazja, żeby naprawdę zaczerpnąć trochę innego świata, poznać ludzi z całej Polski. Słuchajcie, atrakcje, no jeśli chodzi o atrakcje, będzie błoto, bo będzie dużo błota, chłopaki na pewno to się postarali, będą wyścigi, przeszkody, ogniska, dużo jedzenia, muza do rana, więc naprawdę będzie się dużo działo. I teraz tak, możecie przyjechać kładem, kamperem, namiotem, sami z rodziną i z ekipą, z kim chcecie, po prostu z kim chcecie, jak chcecie i przyjeżdżacie i bawicie się. Są to 3 dni zabawy, 3 dni jeżdżenia, start w konkurencjach, gadżety będą to rozdawane, jakieś tam nagrody i tak dalej. No i oczywiście atmosfera, której nie znajdziecie nigdzie indziej, jak właśnie na takich imprezach. Więc nie myślcie, co robić na koniec wakacji, tylko po prostu pakujcie graty, pakujcie rodzinkę i przyjeżdżajcie, bo na pewno się dobrze bawić. Więcej szczegółów znajdziecie na Facebookowym, na Facebooku oraz chyba na stronach. Naprawdę oni tam dużo o tym rzucają, piszą o tym, więc naprawdę skorzystajcie. Póki mamy piękną jeszcze pogodę, no w Polsce pogoda jest jaka jest, raz jest taka, raz jest siaka. Ja liczę na to, że będzie tam dobra pogoda, bo ostatni miesiąc no, był słabo, więc troszeczkę się pogodziło, no dzisiaj niestety troszeczkę wieje, ale ja sądzę, że na koniec wakacji będzie pogoda taka, zobaczycie, no więc nie myślcie, tylko jedźcie tam, będziecie naprawdę mega zadowoleni. No ja co? A ja Biorę talarię i lecę troszeczkę w teren. Co, trzeba się pobawić jeszcze troszeczkę, korzystać z tej pogody. Oczywiście kask jest, wszystko jest jak należy, więc co. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!